Wielki kryzys, który wybuchł w tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, to jedna z najcięższych katastrof gospodarczych w historii ludzkości. Wszystko zaczęło się dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, tak zwany CzarnyCzwartek, kiedy amerykańska giełda w Nowym Jorku runęła. Miliony ludzi straciły oszczędności, a gospodarka, która była w fazie wielkiego rozwoju po I wojnie światowej, nagle zamarła. Upadły banki, a przedsiębiorstwa musiały zwolnić miliony pracowników. Kryzys nie zatrzymał się na granicach Stanów Zjednoczonych. Rozprzestrzenił się na cały świat. Europa zmagała się z bezrobociem, a rzędy były bezradne wobec rozwoju sytuacji. Ludzie żyli w skrajnym ubóstwie, a nastroje społeczne stawały się coraz bardziej napięte. Konsekwencje kryzysu miały ogromny wpływ na politykę i społeczeństwa. Wzrost radykalnych ruchów, w tym faszyzmów w Europie, był odpowiedzią na desperację wielu ludzi. Wielki kryzys zakończył się dopiero w połowie lat trzydziestych, ale zmienił świat na zawsze. Wprowadzenie nowych polityk gospodarczych, takich jak NewDeal w U S A, oraz reforma systemów finansowych stały się podstawą nowego porządku gospodarczego. Kryzys przypomniał, jak krucza może być światowa gospodarka i zmusił państwa do działania w obliczu globalnych zagrożeń.